Rock and roll! Siema, siema, z tej strony Montgomery Gator. Witam was w kolejnym odcinku z Robloxa na moim kanale. A tak serio, siema, siema, tutaj Król Banan, witam was w kolejnym odcinku z Tycoona Montgomery'ego Gatora. Jak widzicie, kupiłem sobie skina Montgomery'ego i dzisiaj będziemy maksować drugie piętro. Zrobiłem aż 300 tysięcy dla was, dość długo mi to zajęło, więc mam nadzieję, że to docenicie. Najpierw kupiłem sobie ścianę, ale teraz muszę kupić ostatni upgrade do mojego tego. Teraz kupimy sobie ostatnią brońkę i dalej zajmujemy się tutaj ścianami. Był roof, czyli dach. Teraz lampy. I to już by był koniec już naszego Tycoona, bo już wszystko wymaksowałem. Teraz pokażę wam, jak to wszystko prezentuje się od zewnątrz. Prezentuje się to naprawdę fajnie. No i serio, Montgomery to naprawdę jest mój ulubiony. Pokażę wam też działanie wszystkich broni. Katanę Montyego chyba widzieliście w ostatnim odcinku. Tutaj shurikeny. No działają tak, mega trudno się nimi steruje, ale jakoś są. Teraz tu jeszcze taka włócznia. To działa dosyć słabo, nie zadaje aż tak dużo. A poza tym mega długo się tego używa. Dalej mamy smoczy łuk i nim się naprawdę fajnie strzela. Tylko ciężko się celuje jedynie. I dalej mamy takie uzbrojenie takiego Montgomery Smoka. I naprawdę to